Czwartek, czternastego listopada, Beata Kastner. Dzień dobry, zapraszam na magazyn Qltura. Oto co dziś dla Państwa mamy. Rozmowa z Iloną Wiśniewską o podróżach na bardzo daleką północ, koncert w ciemności z Markiem Bilińskim i Katarzyną Biernat. Będzie też akcent muzyczny związany ze Świętem Niepodległości. Zapraszam, a zaczynamy od rozmowy o bardzo dalekiej północy.
I to jest bardzo ważne, że oni mają wsparcie tych własnych ludzi, młodych, którzy im mówią, słuchajcie, ale to jest wszystko, my jesteśmy w tym razem i że to się musi zmienić i musimy o tym głośno mówić.
Dziś w Grudziądzkiej Bibliotece spotkanie z reportażystką, autorką książek o północy, ale takiej prawdziwej północy, Ilona Wiśniewska. Witam Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Ilono, na początek chciałabym zapytać, wszyscy tak naprawdę kochamy południe, kochamy ten południowy temperament, to słońce, to jedzenie, a Pani zakochała się w północy. Skąd to się wzięło w ogóle?
To jest przypadek. Ja myślę, że każdy, kto zamieszkał na północy, to tam właśnie trafił przez przypadek, bo ja też zawsze byłam ciepłolubna, też mi się zawsze wydawało, że właśnie południe to jest mój kierunek. A okazało się, że właśnie nie i że, że północ ma w sobie tyle pięknego światła i tyle ciekawych opowieści, no że już tak piętnaście lat minęło właśnie, kiedy tam jestem.
Ale tak naprawdę ta północ, my myślimy sobie o Oslo, myślimy gdzieś tam o miastach Norwegii, a tak naprawdę Pani jest na północy, która jest naprawdę na północy. Więc jak wygląda ta północ? Czym ona się różni od tego naszego europejskiego wyobrażenia?
Ona przede wszystkim ma inny trochę podział na pory roku, bo, bo u nas jest bardzo długa zima i krótkie lato i też mamy noc polarną i dzień polarny, czyli że zimą nie zachodzi, słoń, zachodzi słońce na, na dwa miesiące, tam gdzie ja mieszkam teraz w północnej Norwegii, a latem też ono nie zachodzi, więc jest jasno przez całą dobę. I to są takie chyba główne wyznaczniki tej północy. Mamy zorze polarne też. W Polsce one są co, już ostatnio też coraz bardziej widoczne, ale u nas rzeczywiście są, są prawie codziennie. Więc jest tam mało ludzi. To jest też takie charakterystyczne bardzo dla północy. Dlatego mnie to też interesuje reportersko, bo tam każdy człowiek spotkany to jest historia. Więc jest międzynarodowe to bardzo, ta północ. Jest, tam jest ludzie, są ludzie z całego świata, I się tworzy taki bardzo ciekawy tygiel kulturowy, który reportersko jest super ciekawy.
To nie jest takie oczywiste, że Pani po prostu spakowała plecak i pojechała sobie na północ Norwegii i powiedziała, dobrze, teraz z Wami sobie porozmawiam, opowiedzcie mi swoją historię. To ktoś, wiem, że ktoś Pani pomógł w tym.
Ja rzeczywiście się spakowałam i pojechałam na Spitsbergen. To była, to był to mój pierwszy kierunek piętnaście lat temu, bo to było najdalej na północ, jak można było się udać rejsowym samolotem. Więc po, poleciałam tam sama, ale rzeczywiście potem już byłam, zakochałam się. I, i spędziłam tam kolejnych pięć lat właśnie z, z moim bardzo dobrym przewodnikiem, który, który znał to miejsce i który też pokazał mi piękne, piękne fragmenty tej rzeczywistości. I to też mnie zachęciło do tego, żeby pisać.
Mówi Pani, że każdy człowiek napotkany to osobna historia, o której można by było dużo pisać i dużo opowiadać, ale tak naprawdę są też bariery językowe. Tu na spotkaniu też wspominała Pani, że czasami ludzie z różnych miejscowości, różnych części północy między sobą nie potrafią się porozumieć. Więc jak Pani uczy się ich historii, jak Pani się z nimi zaprzyjaźnia, jak to wygląda?
Jeśli chodzi o to nieporozumienie się między miejscowościami, to to jest na północy Grenlandii. I ja tam spędziłam tylko kilka, kilka miesięcy, tam nie mieszkam. Tu, gdzie mieszkam, na północy Norwegii, używa się norweskiego północnego dialektu, więc ja musiałam się na początku tego języka nauczyć, bo mnie głównie interesują starsi mieszkańcy, bo starsi ludzie mają zazwyczaj bardzo ciekawe historie i mają czas. Więc y, musiałam się nauczyć norweskiego, żeby z nimi, y, z nimi rozmawiać, bo oni o angielskim operują tak średnio. Więc to było bardzo ważne na początku, kiedy postanowiłam pisać książki, wiedziałam, że muszę się nauczyć tego języka, żeby, żeby właśnie nim się porozumiewać. Na Grenlandii ja się trochę po norwesku też mogłam porozumiewać, dlatego że tam drugim językiem jest duński. A duński i norweski to są języki podobne i w niektórych przypadkach udawała się ta komunikacja, w niektórych się nie udawała zupełnie. Ale y, też nie zawsze język jest najważniejszy w komunikacji, bo jak się ma czas, to też y, spędza się y, go właśnie z, z tymi bohaterami, z tymi ludźmi i bardzo często rozmowa nie jest najważniejsza. Najważniejsze jest y, zrobienie czegoś razem, pójście gdzieś razem, ugotowanie czegoś razem. W tym jest też bardzo dużo opowieści.
Właśnie pięknie Pani mówiła też o tym, że w niektórych miejscowościach mieszka ponad trzydzieści osób i to są osoby, które się bardzo dobrze znają, z którymi można się zaprzyjaźnić, Pani się też ich uczy. Co jest, no i wtedy jest ten czas, bo faktycznie nic innego nie odciąga naszej uwagi aż tak bardzo. Chciałabym zapytać, czego Pani o sobie się dowiedziała w takich miejscach, bo myślę, że to jest duże wyzwanie. Przede wszystkim stanęła Pani sama przed sobą w takim miejscu, które jest no, bardzo inne od naszego życia codziennego.
Tak, ja się cały czas czegoś uczę o sobie przy każdej książce i ta północ też mnie uczy bardzo wielu rzeczy. Uczy mnie pokory przede wszystkim, tego, żeby, żeby się nie nastawiać na coś, że, że, że to się uda, bo pogoda o wszystkim decyduje i zimno o wszystkim decyduje. To zimno też tak człowieka bardzo dobrze ustawia i, i pozwala mu na, na niektóre rzeczy, na, na większość nie. Więc, więc ja się też uczę, chyba to, co jest najważniejsze, czego się uczę, to jest to, jak, jak opowiadać historię ludzi i jak ich słuchać. Bo na północy się bardzo niewiele, niewiele razy się mówi, to znaczy tam bardzo dużo jest ciszy. I, I bardzo jest ważne w tej pracy, żeby tej ciszy nie przerywać, żeby się nauczyć tego, że w tej ciszy też jest jakaś opowieść, że jak ta cisza wybrzmi, to być może usłyszy się to, czego by się nie usłyszało, zadając pytanie. Więc ja się tego cały czas uczę, właśnie tego, żeby nie popędzać tych historii, żeby one przychodziły same.
W Pani książkach jest mnóstwo ciekawych historii. Myślę, że nie mamy tyle czasu, żeby o tym opowiedzieć. Odsyłam Państwa oczywiście do książek, ale chciałabym też zapytać o to, jak te miejsca Pani obserwuje, jak one się zmieniają. To też są ważne tematy, które gdzieś tam w tych książkach w tle się pojawiają.
Tak, wszystkie te, te miejsca, o których pisałam książki, one się bardzo szybko zmieniają, dlatego że no, klimat się zmienia najszybciej w Arktyce i, i to rzeczywiście widać z roku na rok. Nawet w tej północnej Norwegii, w której teraz mieszkam, tych ciepłych dni jest bardzo dużo, jest, jest więcej, one się podwajają co, co roku. I, no i do tego trzeba się też przy, przygotować i też zmienić nawyki, bo, bo też jeżeli są to społeczności te północne, które są, które, które działają wokół łowiectwa czy rybołówstwa, to też ich sposób życia się zmienia, więc te opowieści, one są w książkach, ale myślę, że jak napiszę, napisałabym książkę o, o Spitsbergenie czy o północnej Grenlandii za dziesięć lat, to to będzie inna opowieść. Więc te, to jest, to jest bardzo szybkie tempo zmian.
Więc te książki to też jest taka troszeczkę rejestracja, takie zapisywanie tego, co jest tu i teraz tak naprawdę. One są takim dokumentem, świadectwem tych czasów, których za kilka lat być może już nie będzie.
Tak, i to jest też dla mnie bardzo ważne, żeby, żeby opisać tę, tę teraźniejszość tych, tych miejsc, bo, bo i Grenlandia, i Spitsbergen to się wszystko bardzo, bardzo szybko zmienia i, i ci bohaterowie, które są, którzy są w tych opowieściach, oni w nich zostaną i, i będą właśnie świadectwem tego, co było kiedyś.
Pani powiedziała tak ładnie, u nas, czyli tam na północy.
No właśnie, już używam u nas, no właśnie.
I to jest też ciekawe, więc gdyby Pani powiedziała nam, za co warto kochać te miejsca i dbać o nie, żeby one jak najdłużej zostały takie, jakie są.
Na pewno, na, na pewno należy szanować ludzi, którzy są bardzo przywiązani do tych miejsc, z których pochodzą, bo ja się tego na pewno od nich uczę, tego, tej dumy z tego, skąd się jest, bo te ich warunki życia są na, na pierwszy rzut oka naprawdę bardzo trudne, ale to jest pierwszy rzut oka, prawda?
Ekstremalnie trudno.
A to jest ich, to jest ich, e, ich ojczyzna i, i to jest bardzo piękne, że, że, że oni właśnie tak kochają tę ziemię.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Moim Państwa gościem była pani Ilona Wiśniewska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gra świateł bardzo często jest pięknym dopełnieniem koncertu, ale gdyby tak na scenie zapadła ciemność i muzyka zagrała główną rolę, w naszej przebodźcowanej codzienności takie doświadczenie to prawdziwy dar i ukojenie. Zapraszam na relację z koncertu w ciemności, który odbył się na teatralnej scenie. Tak na marginesie, to idealna okazja, aby uruchomić teatr wyobraźni.
Pierwszy koncert, który odbył się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bezpośrednio przed okresem pandemicznym, został wspaniale przyjęty. Byliśmy przekonani, że będziemy te koncerty kontynuowali, ale tak się stało, że, że pandemia nam nie pozwoliła i ostatecznie zdecydowaliśmy, że chyba jest rzeczywiście taka potrzeba organizowania takich koncertów. Tym bardziej, że w tej chwili koncerty muzyki w ciemności odbywają się również w filharmoniach i przy właściwie wypełnionej widowni. Ten wyjątkowy artysta, który za chwilę się przed nami zaprezentuje, ma wielu fanów i wiem, że niektórzy po prostu jeżdżą za nim i chcą uczestniczyć w jego koncercie.
Prawdę mówiąc, zawsze myślałem o takim koncercie, ale takiego koncertu nigdy nie zagrałem. W związku z tym pierwszy raz gram taki koncert i powiem tak, że wiem, co, wiem, czym zacznę, ale co będzie w środku i na końcu, to jeszcze nie wiem. Ja, ja o tym koncercie myślałem od momentu, kiedy się dowiedziałem, czyli parę miesięcy temu. I tak chodzę z tym koncertem, a dzisiaj go zagram. To jest coś innego, ciekawego. Ja pomyślałem sobie, że chętnie bym na takim koncercie sam uczestniczył jako słuchacz, bo to jest jakby inna twarz artysty się pojawia. Ciekawe, to jest ciekawe doświadczenie dla mnie.
To wszystko, co się wokół nas dzieje, powoduje, że czasem chcemy się wyciszyć. I nie bez powodu coraz bardziej popularne stają się właśnie koncerty muzyki w ciemności, gdzie możemy rzeczywiście zmysł wzroku jakby wyłączyć i skupić się tylko na słuchaniu.
Gasną światła, jest tylko muzyka, która wypełnia przestrzeń, otula nas pięknymi dźwiękami. Na ten krótki czas świat zewnętrzny znika, a my dajemy się przenieść do lepszej i lżejszej przestrzeni. Przestrzeni, gdzie muzyka to nie tylko przyjemność, ale też terapia.
Misją takich sesji jest relaks, regeneracja, wprowadzenie w stan takiego głębokiego odpoczynku, poczucia siebie i takiego zagłębienia się w, w swoje odczucia. To jest zupełna nowość przy tak dużej publiczności. dwieście pięćdziesiąt osób to pierwszy raz doświadczamy takiej, takiej publiczności. Bardziej te sesje odbywają się w kameralnym gronie. Gramy wspólnie, czy też ja gram indywidualne sesje, kameralne bardziej dla dziesięciu, dwudziestu, czasami pięćdziesiąt osób się zdarza, ale dwieście pięćdziesiąt jest naprawdę dużym rekordem.
Pozostając na teatralnej scenie, diametralnie zmieniamy temat. Patriotyzm wyśpiewany przez młodych ludzi, patriotyzm odmieniany przez wszystkie przypadki. Krótko mówiąc, konkurs Śpiewam dla Polski.
Krzykuj to za mało, zabierz mnie, mamo.
Młode pokolenie, które od zawsze żyje w wolnej Polsce, często w swojej szalonej rzeczywistości nie ma czasu na spoglądanie wstecz i zastanawianie się nad światem, który jest dla nich bardzo odległy i niezrozumiały. Dlatego też konkurs piosenki patriotycznej, gatunkowo bardzo różnorodnej, jest dobrą lekcją historii i przy okazji możliwością zaprezentowania swoich wokalnych talentów.
Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i świętość naszej
Tegoroczna edycja konkursu spotkała się z dużym odzewem, a jurorzy nie mieli łatwego zadania.
Poziom był bardzo wyrównany, bardzo wysoki, jak Państwo na pewno zauważyliście. I dziękuję za propagowanie, za śpiewanie pieśni patriotycznej, bo jak wiemy, nasi waleczni zawsze szli do boju z pieśnią.
Szanowni Państwo, no i czas poznać laureata pierwszej nagrody konkursu piosenki patriotycznej klasy siedem osiem. To Zofia Tarkowska. Duże brawa!
Nagrody przyznano w kilku kategoriach wiekowych, a nazwiska zwycięzców znaleźć można na stronie teatr kropka grudziadz kropka p l.
Świętować rocznicę odzyskania niepodległości można na wiele sposobów. My wybraliśmy koncert i był to bardzo dobry wybór. Zabrzmiały niezapomniane kompozycje filmowe w genialnej interpretacji Tomasz Gust Band. Muzycy wzięli na swój warsztat kompozycje nieoczywiste i wykonali je autorsko przy gromkich brawach publiczności.
Szanowni Państwo, dzisiaj w ten piękny świat marzeń filmowych, w tę niesamowitą muzykę filmową wprowadzą nas wybitni grudziądzy muzycy. Tomasz Gust Band. Serdecznie zapraszamy.
Klucz był stosunkowo łatwy, bo kierowałem się tutaj instrumentarium, jakie mam do dyspozycji. Mamy mnóstwo polskiej muzyki filmowej, która jest obfita w nagrania orkiestry symfonicznej, a my tutaj nie mamy takich możliwości. Zaprosiłem moich przyjaciół muzycznych do dzisiejszego koncertu i takie, jakie mamy instrumenty, no to takie utwory możemy mniej więcej dzisiaj zaprezentować. E, ponieważ na co dzień e, bardzo lubimy muzykę jazzową, to nie ukrywam, że też część utworów trafiło do tego, jak tu wspomniałaś, worka muzycznego. E, gramy między innymi utwór tytułowy z filmu Vabank. E, znamy też utwór Andrzeja Kurylewicza, który był na co dzień muzykiem jazzującym, Polskie Drogi.
Większość będzie tak przearanżowana, że początkowo publiczność może nie poznać tych utworów, ale myślę, że postaramy się zaskoczyć, ale też nie zepsuć tych utworów, żeby wszyscy byli zadowoleni i miło się odbierało nasz występ.
Ja nie ukrywam, że zaprezentujemy dzisiaj utwory może nie z moich lat, dlatego odkrywałem po raz pierwszy niektóre te utwory, bo to gramy dużo e, kompozycji na przykład Dudusia Matuszkiewicza, no, gdzie ja nie miałem prawa go znać za życia jego. E, nie wiem, myślę, że to są piękne kompozycje, naprawdę niedoceniane i też może tak nieśmiało powiem, że chyba dzisiaj takiej muzyki w polskich filmach już nie usłyszymy, jak było kiedyś.
Przede wszystkim melodyka mi się podoba. Jest to element, który dzisiaj niestety jest powoli, takie mam przynajmniej wrażenie, zatracony w muzyce popularnej, a w tejże muzyce filmowej no, ona jest na bardzo wysokim poziomie. Są te melodie, które nie przemijają i, i mam wrażenie, że już bodajże trzecie pokolenie słucha tych utworów i wciąż jest y, tym publiczność zachwycona.
Zabierz serca samotność.
Mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na ciąg dalszy świętowania jubileuszu stoczterdziestolecia Muzeum w Grudziądzu. W piątek, piętnastego listopada o godzinie siedemnastej odbędzie się premierowy pokaz filmu promującego naszą instytucję, a chwilę potem wykład Dawida Szenwalda na temat jej historii. Natomiast w czwartek, dwudziestego pierwszego listopada o godzinie siedemnastej zapraszam na wernisaż wystawy I ja też walczę z wiatrakami. To wystawa fotografii performatywnej, której autorką jest polsko-brytyjska artystka Anna Reddy. Serdecznie zapraszam.
Zapraszamy na siódmą edycję Prog-rockowego Akcentu. Już szesnastego listopada w grudziądzkim klubie Akcent. Czeka Was wieczór pełen wyjątkowej muzyki, której nie możecie przegapić. Zagrają The Broken Bridges, gospodarze, mistrzowie łączenia klasycznego rocka progresywnego z niebanalnymi elementami. Prosto ze Szwecji na scenie pojawi się Prehistoric Animals, zespół, który swoją mieszanką rocka progresywnego i alternatywy zachwycił Europę. A na finał gwiazda wieczoru Tides from Nebula. Potężne instrumentalne brzmienia, kosmiczne emocje i niezapomniany klimat. Dodatkowo o piętnastej w galerii klubu Akcent spotkanie z legendarną wokalistką Grażyną Łobaszewską. Prog-rockowy Akcent to będzie muzyczna uczta.
Koncertowe propozycje na listopad to między innymi zespół muzyki rozrywkowej ze Szkoły Muzycznej już w piątek w klubie Akcent oraz jubileusz stulecia Szkoły Muzycznej w Teatrze dwudziestego trzeciego listopada. Godnym uwagi jest też wieczór z tekstami Osieckiej i Grechuty w wykonaniu Tomasza Stańczyka z zespołem. To wydarzenie zaplanowano na dwudziestego drugiego listopada w klubie Akcent.
Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie z siebie znowu taki cud.
Natomiast w końcówce miesiąca, także w Akcencie, polecamy Spiętego z jego ostatnią płytą Hardcore. Wszystkich miłośników powieści okraszonych nutą tajemnicy zapraszamy na spotkanie autorskie z Krzysztofem Piersą, który będzie promował swoją najnowszą powieść Gustloff – Tajemnica bursztynowej komnaty. Autor zafascynowany zagadkami nieodkrytych skarbów tworzy o nich porywające opowieści. Zapraszamy w środę dwudziestego listopada do filii Biblioteki na Rządzu. Początek o godzinie szesnastej.
Truly surprising, wouldn't you say?
It's a fake.
Aukcje sztuki i galerie sztuki to miejsca magiczne, owiane nutą melancholii i przyprawione szczyptą snobizmu. I właśnie w takim klimacie upłynie kolejna odsłona wieczoru z D K F-em.
Ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to present lot two hundred and thirty-one.
Dla wszystkich kochających dreszczyk emocji podszyty zagadką Koneser w reżyserii Giuseppe Tornatore z pewnością nie będzie stratą czasu. A po filmie spotkanie ze specjalistą w temacie Jarosławem Jaworskim. Jarek jak nikt inny o sztuce opowiada ludzkim językiem, a w opowieści wplata ciekawe intrygi wprost ze świata artystycznej bohemy. Zapraszamy już w czwartek dwudziestego pierwszego listopada. Uwaga, wyjątkowo startujemy o osiemnastej.
Dziś to już wszystko. Zapraszam za tydzień o stałej porze. Widzimy się w czwartek o siedemnastej czterdzieści pięć.